Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Wczoraj, można powiedzieć, taka mieszana sesja na Wall Street, bardzo mieszana, w zasadzie negatywna sesja w Europie. Na Wall Street częściowo zakończyliśmy dzień wzrostami, natomiast Dow Jones no, tą sesję zakończył spadkami, natomiast tak czy inaczej wzrosty na Nasdaqu czy na S&P nie były zbyt duże. Dzisiaj sesja na kontraktach zaczyna się całkiem pozytywnie. Niemniej mamy pewne oznaki ostrzegawcze w postaci dosyć mocnego amerykańskiego dolara. Na razie dolar jest przede wszystkim mocny do euro, natomiast też widać to umocnienie w stosunku do walut na przykład surowcowych. Na przykład AUD USD jest dosyć słaby w porównaniu na przykład do cen miedzi. USD CAD jest bardzo wysoko w porównaniu do cen ropy, więc widać tą słabość, <clears throat> przepraszam, w walutach surowcowych. Jeżeli dolar będzie w dalszym ciągu zyskiwał w stosunku do większości walut, no to może to być sygnał zastanawiający, czy przypadkiem nie jest to napływ kapitału do tych bezpiecznych przystani. No i kolejne informacje, które właśnie wskazują na to, że może być nieco negatywniej, może być nieco groźniej pod koniec tygodnia, to to, że Trump nie wyklucza zerwania stosunków z Chinami. No bardzo ciekawe słowa, biorąc pod uwagę to, że raczej w Stanach Zjednoczonych chciano w ostatnim czasie ocieplić te stosunki. Biorąc pod uwagę to, że Stany Zjednoczone miały swoje wewnętrzne problemy. Z drugiej strony jednak Chiny na spotkaniu na Hawajach powtarzają, że chcą utrzymać porozumienie handlowe pierwszej fazy. Więc jakby tutaj teoretycznie widać gest dobrej woli ze strony Chin, natomiast oczywiście to porozumienie no nie jest zbytnio respektowane, jeżeli chodzi głównie o skupy surowców rolnych. No i widzimy mocne, mocne surowce, co ciekawe, <clears throat> pomimo tego mocniejszego dolara zyskuje złoto, zyskują inne metale przemysłowe, czy również ropa, pomimo takich mieszanych informacji z rynku. Dzisiaj omówimy sobie euro-dolara, USD CAD, S&P 500, ropę oraz złoto. Natomiast Na początku oczywiście przejdziemy sobie do kalendarza i tutaj pozwolę sobie powiększyć ekran. Tutaj jeżeli chodzi o dane, to w zasadzie dzisiaj nie mamy zbytnio nic ciekawego. Mamy rachunek bieżący ze strefy euro, później mamy produkcję przemysłową w Polsce. To będzie produkcja za maj, więc widać, że również w maju te dane będą negatywne, przynajmniej jeżeli chodzi o oczekiwania. No, biorąc pod uwagę to, że no to odmrażanie chwilę trwa, no to nie spodziewajmy się, że nagle będziemy mieli wzrosty rok do roku. No tutaj, o, przepraszam bardzo, tutaj coś się stało negatywnego, ale już powracam do prezentacji. Dobrze, widzę, że tutaj stream trwa, więc tylko i wyłącznie awaria, jeżeli chodzi o Chroma, więc powracamy sobie do naszego kalendarza. No i po produkcji przemysłowej mamy dane z Kanady, dane dotyczące sprzedaży detalicznej, ale za kwiecień, czyli no teoretycznie są to dane dosyć mocno opóźnione i generalnie będą to dane teoretycznie najgorsze w tym całym cyklu związanym z koronawirusem, więc oczywiście pytanie, czy tutaj te dane nie zaskoczą mocniej negatywnie. Niemniej oczywiście, jeżeli chodzi o Kanadę, no to wiele głosów mówi, że najgorsze zostało <clears throat> już najgorsze jest za nami i generalnie gospodarka wcale tak mocno nie ucierpi, jak wskazywano na to wcześniej. Dużo dzisiaj wystąpień, jeżeli chodzi o amerykańskich bankierów, natomiast kluczowe będzie to ze strony Powella o godzinie 19. Natomiast tak czy inaczej, no dosyć sporo wiemy, jeżeli chodzi o Powella z ostatnich dni, gdyż mieliśmy 2 dni przesłuchania przed kongresem, więc generalnie Generalnie jeżeli chodzi o Powella, to raczej nic nowego on tutaj nie powie, choć niewykluczone, że będzie w jakiś sposób próbował poprawić nastroje na Wall Street, bo ewidentnie <clears throat> swoimi słowami, swoimi działaniami Fed nie chce tutaj psuć nastrojów na Wall Street, więc oczywiście tutaj o godzinie 19 być może dojdzie do jakiejś próby wsparcia tych nastrojów, jeżeli oczywiście będzie negatywnie. My tymczasem przechodzimy sobie do wykresów, zaczynamy sobie od euro-dolara, no i tutaj widzimy ten dolar no, próbuje odzyskiwać siły. Widzimy wczoraj tutaj bardzo silna fala spadkowa. Teoretycznie możemy tutaj sobie mówić o formacji RGR z taką linią szyi dosyć stromą. Teoretycznie wciąż jesteśmy na granicy tej linii szyi. Również widzimy tutaj bardzo blisko wsparcie w postaci zniesienia 38,2 tej fali wzrostowej. Również mamy tutaj wsparcie w postaci lokalnego szczytu z końca marca, więc widać, że nawet jeżeli udałoby się tą linię szyi przebić, będzie trudno amerykańskiemu dolarowi powrócić do wzrostów. Niemniej oczywiście no, dolar wygląda coraz, coraz lepiej. Jeżeli chodzi o rentowności, no to ciężko cokolwiek tutaj powiedzieć, bo z jednej strony, prawda, te niższe ceny obligacji powinny dolarowi sprzyjać. Z drugiej strony, jeżeli mielibyśmy napływ kapitału do dolara, do obligacji ze względu na ryzyko, no to wtedy oczywiście wyższe ceny obligacji dla dolara byłyby większe, więc ciężko tu w tym momencie cokolwiek powiedzieć, biorąc pod uwagę to, gdzie znajdują się obligacje. Generalnie widać, że mamy konsolidację po tym ostatnim spadku, prawda? Mieliśmy spadek cen, czyli wzrost rentowności, potem odbicie. Widzimy cały czas ta konsolidacja, która trwa od początku kwietnia. Patrząc na wykres tygodniowy, widać, że teoretycznie jest tutaj presja na to, żeby znaleźć się niżej. Wsparcie pod względem wykresu tygodniowego. Tutaj oczywiście powinniśmy sobie to przedłużyć w okolicach poziomu 1,11. Widać tutaj wcześniej również też lokalne dołki. Natomiast no, być może, jeżeli ten tydzień na amerykańskim dolarze zakończy się poniżej poziomu 1,1250, to w przyszłym tygodniu będziemy próbować tutaj testować te okolice bliskie poziomu 1,11. Teraz przechodzimy sobie do dolara kanadyjskiego. Tutaj bardzo ciekawa sytuacja, bo dolar kanadyjski jeszcze przed momentem znajdował się tutaj bardzo blisko zniesienia 23,6. Jesteśmy na H1, więc oczywiście też trzeba brać to pod uwagę, że tutaj te świece będą wyglądały bardziej dynamicznie niż na D1. Natomiast no jest to informacja dobra w tym momencie dla rynków, że dolar kanadyjski umacnia się do dolara amerykańskiego. Niemniej no, widzimy tutaj bardzo sporą dywergencję pomiędzy USD CAD-em oraz ropą na H1, więc takie dywergencje krótkoterminowe mają oczywiście większą rację bytu, jeżeli chodzi o domykanie. Jeżeli zejdziemy sobie na niższy interwał czasowy, no to również tutaj widać te dywergencje, nawet na M15 widać, że ostatnie kilka godzin to jest spora dywergencja, więc teoretycznie również tutaj można szukać jakichś okazji. Z drugiej strony oczywiście no, trzeba uważać na to, co będzie się działo, jeżeli chodzi o informacje napływające na rynek, gdyż no, jeżeli będzie coś negatywnego, dolar amerykański może zyskać. Tymczasem w tym momencie obserwujemy bardzo wyraźne umocnienie dolara kanadyjskiego. Ogólnie widać na rynku, że dolar w tym momencie jest wyprzedawany, więc ta sesja europejska zaczyna się dosyć negatywnie dla amerykańskiego dolara, ale oczywiście warto pamiętać, że o godzinie 9 może nastąpić zwrotka, więc jeżeli o 9 będziemy mieli przyspieszenie ruchu, to przynajmniej do godziny 14 dolar powinien być wyprzedawany. I teraz lecimy sobie do S&P 500. Tutaj widzimy pozytywy, więc widać, że to wczorajsze umocnienie amerykańskiego dolara no było takim sygnałem ostrzegawczym na razie tylko i wyłącznie na chwilę. W tym momencie S&P 500, kontrakty na S&P 500 nam zyskują. Niemniej tutaj 3150 punktów to ważny poziom oporu i widać, że będzie ciężko ten poziom w tym momencie przebić, więc nie sądzę, żeby dzisiaj udało się przebić przez ten poziom. No i tak jak już mówiłem, jeżeli dolar pokaże się od silniejszej strony, jest szansa na to, że będzie tutaj korekta nawet w okolice 3018 punktów do średniej 200 okresowej. I teraz przechodzimy sobie do rynku surowców. Na początku ropa, tutaj ropa bardzo silna. Widzimy już niemalże te najwyższe poziomy od tego spadku z okresu początku marca. Brakuje naprawdę niewiele, jeszcze nie jesteśmy na 40 dolarach. No generalnie widać, że mamy dosyć pozytywne wieści dotyczące popytu, w szczególności w Stanach Zjednoczonych. Z drugiej strony OPEC nie planuje przedłużenia tych mocnych cięć na sierpień. Dodatkowo w Stanach Zjednoczonych powraca na produkcja ze względu na aktywność wiertniczą, więc moim zdaniem jest tutaj jeszcze szansa na podaż. No na razie ta dynamika cenowa wskazuje na to, że uda się przebić te lokalne szczyty, więc prawdopodobnie nie możemy tutaj liczyć na coś w postaci podwójnego szczytu. Niemniej tutaj w okolicach 41 wydaje mi się, że jest szansa na to, że ponownie zaliczymy korektę. No tutaj warto zwrócić uwagę na to, że mieliśmy tutaj największą korektę na początku tego ruchu wzrostowego i w zasadzie tutaj nie mieliśmy osiągnięcia tego zasięgu korekty, więc od 41 dolarów ponownie można by tu było liczyć na okolice 35 dolarów za baryłkę. Jeżeli chodzi o złoto, no to w dalszym ciągu obserwujemy konsolidację i moim zdaniem, tak jak już mówiłem na ostatnim webinarium dotyczącym rynku złota, wydaje mi się, że właśnie tak będziemy się na złocie poruszać, więc tutaj te okolice 1740, być może z naruszeniem tutaj blisko poziomów 1750 będą tymi maksymalnymi poziomami, natomiast w najbliższym czasie będziemy się poruszać tutaj w trendzie bocznym. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu i oczywiście zapraszam w poniedziałek na godzinę 7:50 na spotkanie z Przemysławem Kwietniem. Ja za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.